W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi ogromna fabryka papierosów zlikwidowana, pościg za przemytnikiem imigrantów, decyzja prokuratury w sprawie Krzysztofa Kononowicza, obywatelskie zatrzymanie ukraińskiego przestępcy. Na początku kwietnia funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji z Katowic we współpracy z Karpackim Oddziałem Straży Granicznej przeprowadzili skoordynowaną akcję wymierzoną w zorganizowaną grupę przestępczą zajmującą się produkcją i dystrybucją nielegalnych wyrobów tytoniowych. Śledztwo nadzorowała Prokuratura Okręgowa w Gliwicach. W ramach przeprowadzonych działań zatrzymano 11 osób, w tym 3 obywateli Białorusi. Czynności operacyjne objęły kilka lokalizacji na terenie województwa mazowieckiego, w tym powiaty miński i wołomiński. Wsparcia udzielili funkcjonariusze zespołów specjalnych CBŚP z Katowic i Krakowa. W jednej z przeszukiwanych nieruchomości w powiecie mińskim ujawniono kompletną linię do produkcji papierosów. Pomieszczenia były przystosowane do pracy na dużą skalę. Znajdowały się tam maszyny przemysłowe, tony krajanki tytoniowej, gotowe papierosy oraz zaplecze mieszkaniowe dla osób zaangażowanych w proceder. W pobliskim obiekcie zlokalizowano profesjonalną pakowalnię, w której nielegalne wyroby były konfekcjonowane w opakowania z logotypami znanych marek. Tam także zabezpieczono kolejne partie papierosów oraz narzędzia do pakowania i przygotowania towaru do dalszego transportu. Trzeci obiekt, zlokalizowany w powiecie wołomińskim, pełnił funkcję magazynu. Przechowywano w nim znaczne ilości gotowych papierosów oraz komponentów wykorzystywanych w procesie ich produkcji. Znaleziono tam również odpady poprodukcyjne i duże ilości podrobionych opakowań. W wyniku przeprowadzonych czynności zabezpieczono ponad 10 milionów papierosów, blisko 15 ton tytoniu oraz setki kilogramów pozostałości produkcyjnych. Zabezpieczone materiały wskazują na szeroki zasięg działania grupy, która zajmowała się zarówno produkcją, jak i fałszowaniem znaków towarowych. Straty Skarbu Państwa wynikające z nieuiszczenia należnych podatków i akcyzy szacowane są na ponad 35 milionów złotych. Zatrzymani zostali przewiezieni do prokuratury okręgowej w Gliwicach, gdzie usłyszeli zarzuty dotyczące udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz naruszenia przepisów ustawy o podatku akcyzowym. Sąd, na wniosek prokuratury, zdecydował o tymczasowym aresztowaniu wszystkich podejrzanych. Śledztwo ma charakter rozwojowy. W środę, 16 kwietnia, dwa niezależne patrole z placówki Straży Granicznej w Sejnach udaremniły próby przemytu nielegalnych migrantów przez granicę polsko-litewską.
Pierwsze zdarzenie miało miejsce w miejscowości Krejwiany. Funkcjonariusze próbowali zatrzymać do kontroli osobowego Peugeota na litewskich numerach rejestracyjnych. Kierujący pojazdem zignorował sygnały i rozpoczął ucieczkę. Po 10-kilometrowym pościgu udało się go zatrzymać. Okazało się, że 35-letni obywatel Litwy przewoził 8 osób pochodzących z Afganistanu, mimo że auto było przystosowane jedynie dla 5 pasażerów. Tego samego dnia w okolicach miejscowości Poluńce funkcjonariusze zauważyli osobowego Opla, z którego wysiadło 5 osób i zaczęło uciekać w kierunku pobliskiego lasu. Kierowca, 21-letni obywatel Ukrainy, został natychmiast zatrzymany. Do działań włączono bezzałogowy statek powietrzny, dzięki któremu zlokalizowano i zatrzymano wszystkich pasażerów. Jak się okazało, byli to 4 obywatele Somalii i jeden obywatel Jemenu, którzy nielegalnie przedostali się na teren Polski. Wszystkie osoby zatrzymane tego dnia nie posiadały dokumentów uprawniających do legalnego pobytu na terytorium Polski. Po przeprowadzeniu niezbędnych czynności cudzoziemców przekazano stronie litewskiej w ramach obowiązujących procedur readmisyjnych. Kierowcy obu pojazdów zostali tymczasowo aresztowani na 3 miesiące. Obaj usłyszeli zarzuty związane z organizowaniem nielegalnego przekroczenia granicy, za co grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności. Dodatkowo obywatel Litwy odpowie za niezatrzymanie się do kontroli drogowej. Podlaski Oddział Straży Granicznej informuje, że od początku bieżącego roku na odcinku granicy z Litwą zatrzymano już 7 osób podejrzanych o organizowanie lub pomoc w nielegalnym przekraczaniu granicy. W sobotę, 19 kwietnia, w godzinach porannych w Płońsku doszło do poważnego incydentu z udziałem policyjnego radiowozu. Około godziny 5:40 służby zostały poinformowane o zdarzeniu drogowym przy ulicy Świętego Jana Pawła II, gdzie oznakowany pojazd służbowy marki Volkswagen uderzył w ogrodzenie jednej z posesji. Na miejsce skierowano inny patrol, który w radiowozie zastał 32-letniego funkcjonariusza. Siedział z tyłu pojazdu, na miejscu przeznaczonym dla pasażera. Przeprowadzone przez policjantów badanie wykazało, że mężczyzna miał w organizmie około 2 promile alkoholu. Kilkanaście minut później, przy jednej z pobliskich ulic, zatrzymano drugiego członka patrolu, 34-letniego policjanta, który również znajdował się pod wpływem alkoholu. W jego przypadku wynik wyniósł około 0,7 promila. Obaj funkcjonariusze zostali zatrzymani, a dalsze czynności prowadzone są pod nadzorem prokuratora. Śledczy ustalają, który z mężczyzn kierował radiowozem w chwili uderzenia w ogrodzenie, a także rekonstruują przebieg wydarzeń poprzedzających zdarzenie. Sprawdzane są m.in. zapisy z monitoringu, a także zeznania świadków. Sytuacja jest poważna, ponieważ dotyczy osób, które na co dzień powinny stać na straży prawa i bezpieczeństwa obywateli. Jeśli zarzuty się potwierdzą, obu policjantom może grozić odpowiedzialność karna oraz dyscyplinarna, włącznie z wydaleniem ze służby.
Prokuratura Rejonowa Białystok Południe wszczęła śledztwo dotyczące rzekomego znęcania się nad Krzysztofem Kononowiczem, byłym kandydatem na prezydenta Białegostoku, który w ostatnich latach życia stał się ofiarą kontrowersyjnych działań internetowych twórców. Postępowanie dotyczy przestępstw znęcania się nad osobą nieporadną ze względu na wiek i stan zdrowia fizycznego lub psychicznego. Czynności prowadzone są w oparciu o zawiadomienie liczące ponad 100 stron, w którym wskazano szereg sytuacji świadczących o wieloletnim psychicznym i fizycznym znęcaniu się nad mężczyzną. Zawarte w dokumencie relacje opisują pogarszający się stan Kononowicza, który miał być nagminnie wykorzystywany przez osoby prowadzące działalność w internecie. Filmy z jego udziałem, publikowane bez przerwy od wielu lat, przedstawiały awantury, przemoc domową i sytuacje urągające godności człowieka. Materiały te zdobywały setki tysięcy wyświetleń, generując znaczne dochody z reklam, podczas gdy, jak wskazują sygnaliści, sam Kononowicz nie odnosił z tego żadnych korzyści lub były one skrajnie nieproporcjonalne do skali eksploatacji jego wizerunku. Według doniesień medialnych, osoby odpowiedzialne za prowadzenie kanałów, na których publikowano nagrania z udziałem chorego mężczyzny, miały przez lata systematycznie dopuszczać się działań, które mogły nosić znamiona przestępstwa. Wśród zarzutów pojawiają się m.in. zmuszanie do występowania w filmach mimo pogarszającego się stanu zdrowia, wywoływanie awantur dla uzyskania większego zasięgu oraz celowe prowokowanie agresywnych sytuacji. W materiale przesłanym do organów ścigania podkreślono, że część nagrań została opublikowana nawet wtedy, gdy Kononowicz przebywał już w szpitalu w stanie skrajnego wyczerpania organizmu. Jak twierdzą autorzy zawiadomienia, sprawcy działali z premedytacją, wykorzystując niepełnosprawność intelektualną i brak rozeznania Kononowicza co do skutków własnych działań. Wskazują również, że zysk finansowy był głównym motywem nagrywania i upubliczniania kolejnych materiałów. Sprawa wzbudziła silne emocje społeczne. Śmierć Kononowicza, który zmarł 6 marca bieżącego roku w hospicjum w wieku 62 lat, stała się punktem zwrotnym w ocenie tego, jak łatwo granica między rozrywką a nadużyciem może zostać przekroczona. Prokuratura analizuje obecnie wszystkie przesłane dowody oraz planuje przesłuchania świadków. W przypadku potwierdzenia zarzutów sprawcom może grozić kara od 2 do nawet 8 lat pozbawienia wolności. W nocy z niedzieli na poniedziałek, 13 kwietnia, w jednym z mieszkań przy ulicy Blacharskiej w Poznaniu doszło do dramatycznego incydentu. 30-letni mężczyzna wtargnął do lokalu zajmowanego przez swoją byłą partnerkę i celowo wzniecił pożar. Zanim doszło do podpalenia, w mieszkaniu miało dojść do zniszczeń. Sprawca roztrzaskał znajdujące się w środku meble, a następnie podpalił je. Jak ustalili funkcjonariusze, mężczyzna wydostał się z mieszkania, uciekając przez balkon. Najbardziej wstrząsające są jednak doniesienia dotyczące psa należącego do właścicielki lokalu.
Według relacji świadków mężczyzna miał wyrzucić zwierzę z balkonu na trzecim piętrze. Zwierzę przeżyło upadek, ale jego stan zdrowia nie został jeszcze oficjalnie skomentowany przez służby. Okoliczności tego zdarzenia będą szczegółowo badane przez śledczych, którzy nie wykluczają rozszerzenia katalogu zarzutów. Na miejsce wezwano straż pożarną, która szybko opanowała ogień. Ewakuowano mieszkańców budynku, nikt nie odniósł obrażeń. Pomimo dramatycznego charakteru zdarzenia, akcja ratunkowa przebiegła sprawnie. Sprawca został zatrzymany przez policję kilka godzin po zdarzeniu. Mężczyzna przebywa obecnie w policyjnym areszcie. We wtorek planowane jest przedstawienie mu zarzutów, które mogą objąć nie tylko zniszczenie mienia i sprowadzenie zagrożenia dla życia i zdrowia mieszkańców, ale również znęcanie się nad zwierzęciem. Sprawą zajmuje się prokuratura rejonowa w Poznaniu. Śledczy nie wykluczają, że czyn zostanie zakwalifikowany jako usiłowanie ciężkiego przestępstwa przeciwko zdrowiu i życiu. W piątek, 18 kwietnia, w Zielonej Górze zaginęła 16-letnia Lena, która po wyjściu z domu przy ulicy Kożuchowskiej udała się do koleżanki mieszkającej na osiedlu Pomorskim. Według informacji przekazanych przez rodzinę, nastolatka zapowiedziała powrót do domu przed godziną 22, jednak nie wróciła ani nie skontaktowała się z bliskimi. W obliczu rosnącego niepokoju rodzina zgłosiła zaginięcie córki na policję. Po otrzymaniu zawiadomienia o zaginięciu, funkcjonariusze Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze natychmiast przystąpili do działań poszukiwawczych. Opracowano szczegółowy rysopis zaginionej i udostępniono jej wizerunek w lokalnych mediach oraz za pośrednictwem policyjnych kanałów informacyjnych. Policjanci zabezpieczyli monitoring i kontaktowali się z osobami, które mogły mieć kontakt z Leną po jej wyjściu z domu. W toku działań okazało się jednak, że nastolatka przebywała w innym miejscu i nie znajdowała się w żadnym realnym zagrożeniu. Co więcej, zamiast poinformować rodzinę lub służby o swoim bezpieczeństwie, Lena aktywnie korzystała z mediów społecznościowych, zamieszczając tam żartobliwe wpisy i emotikony, które jednoznacznie sugerowały, że bagatelizuje powagę całej sytuacji. Taka postawa wywołała krytykę zarówno ze strony rodziny, jak i służb zaangażowanych w akcję poszukiwawczą. Policja poinformowała, że sprawa może zostać przekazana do sądu rodzinnego i nieletnich. W grę wchodzi ocena odpowiedzialności nastolatki za wywołanie fałszywego alarmu oraz nieuzasadnione zaangażowanie służb ratunkowych, których działania mogły w tym czasie być skierowane do osób rzeczywiście potrzebujących pomocy. Służby podkreślają, że każda minuta w przypadku zgłoszenia zaginięcia może być kluczowa dla czyjegoś życia i zdrowia.
Zdarzenie z Zielonej Góry jest nie tylko przestrogą dla młodzieży, ale także sygnałem dla rodziców, by rozmawiać z dziećmi o konsekwencjach nieprzemyślanych decyzji. Z pozoru niegroźna ucieczka od codzienności może mieć realne skutki prawne i emocjonalne, zarówno dla samego nieletniego, jak i jego najbliższych. Policja apeluje o rozwagę i przypomina, że współpraca ze służbami oraz szybkie poinformowanie o swoim bezpieczeństwie to podstawowe zasady odpowiedzialnego zachowania. W piątek, 18 kwietnia, w Lublinie doszło do poważnego incydentu z udziałem osoby jadącej na hulajnodze elektrycznej. Około godziny popołudniowej na chodniku przy Alei Kompozytorów Polskich potrącona została 13-letnia dziewczynka. Jak wynika z ustaleń śledczych, dziecko szło spokojnie w kierunku Alei Solidarności, kiedy została uderzona od tyłu przez rozpędzonego użytkownika hulajnogi. Mężczyzna poruszał się tym samym pasem ruchu pieszych i nie zachował należytej ostrożności. Dziewczynka po zderzeniu upadła na chodnik i doznała obrażeń wymagających interwencji medycznej. Została przetransportowana do szpitala dziecięcego, gdzie udzielono jej pomocy. Na szczęście jej stan nie zagraża życiu, jednak konieczne było dalsze leczenie. Największe oburzenie budzi fakt, że sprawca nie zatrzymał się po wypadku, nie udzielił poszkodowanej żadnej pomocy i oddalił się z miejsca zdarzenia. Zachowanie to kwalifikuje się jako ucieczka z miejsca wypadku, co może skutkować poważnymi konsekwencjami prawnymi. Funkcjonariusze z Komendy Miejskiej Policji w Lublinie niezwłocznie podjęli działania w celu ustalenia tożsamości mężczyzny. Sprawdzono rejestrację miejskiego monitoringu i zabezpieczono nagrania, na których zarejestrowano moment zdarzenia oraz wygląd podejrzanego. Z nagrań wynika, że poszukiwany ma od 40 do 50 lat, ubrany był w ciemną czapkę z daszkiem, szarą koszulkę oraz czarne spodnie z kontrastującymi szarymi elementami na nogawkach. Miał ze sobą czarny plecak. Jego wizerunek został opublikowany i obecnie jest szeroko rozpowszechniany w mediach i na stronach policyjnych. Policja zwraca się z apelem do mieszkańców o pomoc w identyfikacji mężczyzny. Każda, nawet pozornie drobna informacja może przyczynić się do ustalenia jego tożsamości i doprowadzenia go przed wymiar sprawiedliwości. Osoby mające jakiekolwiek informacje proszone są o kontakt z Komendą Miejską Policji w Lublinie lub dzwoniąc pod numer alarmowy 112. Do obywatelskiego zatrzymania doszło w czwartek, 17 kwietnia, około godziny 18 na terenie Głowna w powiecie zgierskim. Zareagował emerytowany policjant, który dostrzegł dobrze mu znanego mężczyznę, 29-letniego obywatela Ukrainy, wsiadającego za kierownicę swojego pojazdu mimo obowiązujących go zakazów prowadzenia samochodów.
Jak ustalono, mężczyzna posiada aż 7 aktywnych lub oczekujących na uprawomocnienie sądowych zakazów prowadzenia pojazdów mechanicznych. Były funkcjonariusz, widząc Ukraińca wyjeżdżającego z ulicy Łąkowej i poruszającego się kolejno ulicami Piątkowską i Łowicką, postanowił działać. Po tym, jak kierowca wysadził swoich pasażerów przy ulicy Dworskiej i wrócił na Łąkową, emerytowany policjant zainterweniował. W międzyczasie na miejsce dotarł jego brat funkcjonariusz, lecz będący poza służbą, i obaj mężczyźni zatrzymali kierowcę, oczekując na przyjazd patrolu policyjnego. Po przybyciu funkcjonariusze z miejscowego komisariatu zatrzymali Ukraińca, skuli go kajdankami i przewieźli na komendę w Głownie, gdzie został przesłuchany i zwolniony. Zgodnie z procedurą ma on obowiązek stawić się w ciągu 7 dni na kolejne czynności procesowe. Jak poinformował podkomisarz Robert Borowski z Komendy Powiatowej Policji w Zgierzu, sąd w Zgierzu już wcześniej orzekł wobec mężczyzny kilka zakazów prowadzenia pojazdów, m.in. za kierowanie autem po spożyciu alkoholu. Z 7 dotychczas wydanych zakazów 4 są już prawomocne, a 3 oczekują na zakończenie procedur. Cała sprawa wywołuje duże poruszenie w lokalnej społeczności. Według relacji byłego funkcjonariusza, który ujął kierowcę tego samego dnia, już po wypuszczeniu przez policję, mężczyzna ponownie wsiadł do samochodu i był widziany na ulicach Głowna, co podważa skuteczność obowiązujących środków zapobiegawczych. Złamanie sądowego zakazu kierowania pojazdami stanowi przestępstwo zagrożone karą do 5 lat pozbawienia wolności. Decyzję w tej sprawie podejmie sąd, który rozpatrzy zarówno liczbę naruszeń, jak i lekceważące podejście podejrzanego do przepisów. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.